Hej, cześć, dzień dobry. Ja zatrzymałam się teraz na chwilę, bo jadę do Krosna. Chciałam Wam powiedzieć tylko kilka słów, bo jadę zrobić najlepszą wystawę, jaką posiadam, czyli Adventures in Wonderland. To jest ta pierwsza wystawa i gdzieś Wam to wrzucę zaraz, albo na dole pewnie linka do tego w ogóle pierwszego pokazu Adventures in Wonderland. I no, taki najfajniejszy, najbliższy serduchu ta wystawa jest i dostałam zaproszenie do Krosna, do centrum handlowego. W ogóle mega się cieszę, bo ja w 2018, jak zaczynałam to wszystko i wymyśliłam sobie, że to będą wystawy, pokazy i tak dalej, i tak dalej, to bardzo chciałam dostać zaproszenie na taką wystawę od centrum handlowego. Ja próbowałam się tam wbić, ale średnio mi się to udawało w ogóle. No i w końcu siadło. Także bardzo, bardzo się cieszę. Zostańcie ze mną, ja Wam pokażę, jak to wszystko działam, jak rozkładam. Będę miała dzisiaj spotkanie z panią Blanką, więc no super, czekajcie.
No dobra, wystawa gotowa. Tylko jeszcze chciałam to przywiązać trochę. I wymyśliłam coś takiego. Nie mam żadnego sznurka. Po prostu przewiążę w ten sposób tym. I będzie super. Nie będzie tego widać od tyłu. Tylko chodzi o to, żeby to po prostu nie pospadało. Ej, super pomysł. Okej. No i super. Dobrze.
Ogólnie powiem Wam, że super. Strasznie mi się to podoba. Lubię takie pierdółeczki układać. <laughs> Podoba mi się to. A jeszcze jak się układa swoje, to już w ogóle jest fajnie. Fajnie mi, przyjemnie. Nawet to prasowanie dzisiaj było fajne. Nie pokazałam Wam, bo mi się telefon rozładował i musiał telefon się ładować, żebym mogła jakoś wrócić do domu z GPS-em. Ale wiecie, prawie północ. Chyba, albo już jest północ. Dobra, przytulamy, albo nie. Dobra, chciałam przytulić, ale to głupi pomysł. Bo jak ktoś będzie oglądał wystawę tu, to może kopnąć. I wtedy będzie lipa. Dobra, to musi tu być. Takie było zarządzenie, żeby to było tu, więc zostaje tu. Kurde, no to jest krzywe, no serio. No jest krzywe. Troszeczkę to na dół. No i super. Chyba przyjadę tu w ogóle w poniedziałek ze śrubokrętem, bo nie wzięłam śrubokręta do tych statywów. Oni tu nawet nie mają jak mi pożyczyć, bo nie mają. Dobra, następne. I robię takie coś. Dobra, i plączę to od tyłu. Ja Wam zaraz pokażę, jak to wygląda moje plątadło. Tylko, o, porządnie. Dobra. I następne. Coraz lepiej mi idzie.
O, wyłączyli mi muzykę. Chyba o północy się wyłącza sama. A nie, dobra. Działa z powrotem coś. Okej. Dobra, uwaga. Teraz Wam pokażę, jak wygląda wystawa. Tutaj jest kilka słów o mnie. Tutaj jest ta piękna kreacja czerwona, walentynkowa, którą widzieliście przed chwilą. Dalej obrazy. Rosso Tail. Musiało być koło czerwonego. No musiało. Tutaj mamy Bridgertonównę, ale jest w drugą stronę, bo zrobiłam tak, żeby jedna druga strona była. Dalej pierwsze zdjęcie Adventures in Wonderland. Zdjęcie u moich rodziców w polu. Nie powiem, że było ciepło, <laughs> ale patrzcie, jak wyszło. I pod tą sukienką kolega sobie siedział i trzymał mi to wszystko, żeby to wiatr tego nie ruszał. Stałam pamiętam, na takim małym taborecie, a on tam w środku siedział i wszystko na niego dymiło, bo tam dymiarkę mieliśmy z tyłu, widać dym. Fajnie było, mega fajnie. Domina Lady, tak ją nazwałam. I tutaj kreacja, uwaga, uwaga, Oceania. To jest Oceania, kreacja Pacyfiku. Ona była ze mną jeszcze w Dublinie na pokazie. Nie wiem, czy widzieliście, ale fajnie dziewczyna się prezentowała w tej sukience wtedy, w tym Dublinie. Pięknie wyglądała. Tylko w ogóle jakoś obraz się przekłamuje. To jest bardzo turkusowe, a wy widzicie niebieskie. Nie wiem. Gift story to ja. <laughs> Uwielbiam to zdjęcie. Super na święta. Dobra, i teraz przechodzimy do strony głównej. Tu jest info o obrazach i właśnie tego Widzicie? Tego nie mam. Nie wiem, jak to się stało, ale jakby idealnie mam ilość, tutaj się zgrywa. Dobra, i lecimy dalej. Wiecie, że kupa ludzi myślała, że to są czaszki? <laughs> Jak u Beksińskiego. Nawet o tym nie pomyślałam. Znalazłam po prostu takie, wiecie, duże pole. Patrzcie, to jest zgnita kapusta. To nie jest przerabiane. To była prawda, najprawdziwsza prawda. I to było takie ogromne pole kapusty, zgnitej kapusty. No i tutaj w tej sukience u mnie siedzą dwie koleżanki z kolei, bo też wiał wiatr i fajnie było, żeby to po prostu miało jakiś kształt, więc tam były dwie dziewczyny. <laughs> Ale było spoko też podczas robienia tego zdjęcia. A tu jest tył. No i to jest Naturalis Spirito. Tak się nazywa to zdjęcie. To jest moja siostra. I to jest w ogóle zdjęcie robione u Kasi Złamaniec w Atelier w Rzeszowie. I kurczę, mega mi się podoba to zdjęcie. Zobaczcie na jej oczy. Taka jest, ale jej nie ma. Obecna, ale nieobecna. I ta ściana u Kasi, w ogóle ta ściana jest. Kasia mi mega wtedy pomogła. I wspólnie z Waldkiem zrobiliśmy tą fotę i super. W ogóle wtedy mieliśmy mega dzień, taki sesyjny. Strasznie fajnie było. Fajna sprawa. No i czekajcie, bo jeszcze tu jest kreacja. To jest kreacja, którą szyła mama na pokaz Bridgertonów. Komu się podoba taka różowa słodkość? To jest taka różowa landryna. Nie, landryna brzydko. Taka różowa, słodka dziewczynka. Do tego jest torebeczka i musiałam ją tu przynieść. Tylko podpięłam z tyłu troszkę tą sukienkę, bo sukienka jest troszkę większa niż rozmiar manekinu, no ale zobaczcie, jaka cudna, słodka jest. I ta torebka. No i najważniejsze zdjęcie tego sezonu, uwaga. <laughs> To jest Turquoise Abstraction. To jestem ja. Waldek ze mnie zrobił wtedy cuda. Serio zrobił cuda, bo to tak na żywo nie wyglądało, ale zrobił niesamowity efekt. Uwielbiam to zdjęcie i to zdjęcie nawet kilka nagród fajnych zdobyło, także no spoko. A i tamte też, w sensie Naturalis Spirito nie, <clears throat> ale z tych wrzątku to Kabej, czyli to z kapustą. I tak, dobrze, więc ja sobie jadę dalej. Zaraz Wam nagram, a to jest moja mini wystawa, pierwsza wystawa w Vivo w Krośnie. Strasznie się cieszę.
No dobra. Tyle. Zbieram mandżur. Muszę zadzwonić jeszcze do ochrony, powiedzieć, że sobie idę. Ojej, ale chyba się nie zarobię. A nie, zabiorę się chyba na raz. Tak, zabiorę się na raz. I zobaczcie, ja na tle. Super, cieszę się bardzo. Dobra. Koniec. La, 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 la. Hej, wszystko wzięłam. A jeszcze ten kwiatek, jak on tu wygląda. Ładnie wygląda. Dobra. Idę sobie. Będę to tak chyba popychać. Na pewno wzięłam wszystko. Jezu, jak to wygląda, matko. Dobra. Dobra. Pewnie mnie widzą w kamerze, jak tak sobie kopię. Aha, ja muszę. Dobra. Pewnie mnie widzą w kamerze. Ja mam takie pudełko tu. Nie mam ręki, żeby go wziąć. Więc sobie kopię. Ej, dobra, chyba wszystko. Zawsze mam ten dylemat. A te włosy mi się zaczepiają. Dobra, jak przekroczę te drzwi, to już koniec. Dobra. Chodźcie tu pudełko. Chodźcie statyw. Dobra. O nie. Och. Zaczepił mi się kabel. Dobra. Już jestem w samochodzie. Boże, pod samochodem jest 12:30 w nocy. Wiecie, ja nie sądziłam, że to tyle zejdzie. W Rzeszowie będę w 1:30. Albo i nawet do drugiej, bo ja tak wolno jeżdżę. O Jezus Maria, no może być ciężko. Ale mission complete. I super. Nie wiem, pokażę wam jak tutaj, ale nie widać tego centrum. Vivo Krosno. Przyjadę tu chyba we wtorek. Wiecie, ze śrubokrętem, nie? I nagram sobie coś fajnego. Oleboka. Dobra.
To tyle. Wieczór uważam za super. Trochę zarwę sen, ale szkoda. Nie lubię zarywać snu. Ale trudno, ale fajnie. Dobra, lecę z tym. Trzymajcie się. No i do następnego. <laughs> Przyjdźcie zobaczyć wystawę, jest super. Będzie też w tym roku następna, chyba w Stalowej Woli, ale jeszcze dam znać. Tak. Super. Pa!